Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Nie, ten królik nie jest moim królikiem, to jest jakiś taki rozrywkowy królik, a my lecimy dalej z zadaniami. Ja sobie tylko odświeżę tutaj bufki, niektóre wezmę, niektóre nie. I dobra, 10 udźców i mięsny ząb musimy zdobyć. Udziec i ząb rzecznego potwora. Czy to będzie ten? Na kawałku mięsa, tak? I mamy mięsny ząb rzecznego rybiego potwora. I żeśmy zrobili jedno zadanie od Złotka. Ząb rzecznego potwora. Czekajcie, bo jeszcze chyba coś powinniśmy zrobić. Nie. No, ale to trzeba zanieść, tak? Zdobądź i daj je Złotku. Dobra. Za to udźce musimy zdobyć. W dalszym ciągu. O, czekajcie, tutaj krabik się do nas potygował. Idziemy tutaj w tą stronę. Udziec ala owoce morza. Dobra, drugi udziec. No, dobra, to rozwalamy wszystko jak leci. Nie uciekaj. O, karta rzeczny potwór. Super. Plus 3 zręczność.
Łódźce. Dobra. Nie będziemy więcej robić zębów. Pójdzie to do wyrzucenia. Bo dopóki nie oddamy, no to będą nam się pojawiać, tak? Będą nam wpadać. Strasznie daleki promień tego swojego radaru ma ten krab. Dobra, tutaj ten rzeczny potwór idzie. Nawet nie sprawdzi, kto za nim leci. Hrabia, tylko ty się nie denerwuj. Dobra, 6. I tu rzeczny potwór. No i doszliśmy do, że tak powiem, do końca drogi, że tak powiem, rzecznej. Kurczę, dobra, i teraz musimy wrócić się. Prawda, moglibyśmy tutaj stąd zeskoczyć, ale no nie chcę tego robić. Wolę się przejść naokoło. Szkoda zdrowia. Ponieważ no, dzikie lakoso są tam na dole. I są potwory błotne i w ogóle. No tutaj opuść walkę.
Idziemy przez zieloną wieżę. O, jeszcze się tutaj na latarence zatrzymałem, zawiesiłem. I tyle było z naszej zielonej wieży. Idziemy na most. Chociaż nie, to jest ten, nie ten most, sorry. Tamten kamienny. Ten będzie niżej. Co prawda skakać z niego nie będziemy, ale zawsze to też inna droga. Taka trochę mała wycieczka krajoznawcza. No ale tak jak mówię, no szkoda, szkoda zdrowia, żeby skakać. No i dobra, tutaj już jesteśmy na dole. Tutaj nawet jakbyśmy sobie zeskoczyli, to już by było łatwiej, tak? Jesteśmy troszkę, troszkę niżej. Bo jak to byliśmy powyżej tych drzew. O tych tutaj, co na dole rosną. Tak, wiem, że w kanionie Piaskowego Diabła skakałem, ale bez przesady. Dziki żółw aligator. Dobra, tutaj mamy pana Błoto. Jest i tutaj mamy Lakosa. Poczekajcie, żeby nam ten dziki żółw aligator nie przeszkadzał. Czy my musimy... Nie, będziemy czytać, tak? Musi być przodem do celu. Dobra, czytamy. Jeszcze. Jeszcze. Do skutku.
Mamy. No cóż, i tutaj. No to teraz musimy wrócić, tak? No to cyk. Dobra, tutaj tej litografii już nie mamy. A, do bobrów mieliśmy się udać i złapać 10. Ale tak, mamy taką łzę dzikiego lakoso, mięsny ząb rzecznego potwora i zaśliniona broda. Dobra. I tutaj tędy przez piekło będziemy wracać. Tutaj wściekły Hanysz. Tu mamy tą kartę. Tu wściekły umarły. Spróbujmy ze wściekłym rudem. Może się uda tym razem? Nie. No nic, no trudno. No nic. Idziemy dalej. Ale warto zawsze próbować. A nóż widelec. Będzie łyżka. To się nic nie pojawiło, nic się nie pojawiło, żadnych. A, dobra. To jeszcze łódźce. O, jeszcze pamięć się przepełniła. A, jak zwykle. A ci dalej walczą. Mogliby sobie darować, nie?
Ale dobra, zejdziemy do rufy, tak dobrze mówię, i przywołamy złotko i damy mu te trzy rzeczy. Bo tutaj chyba raczej nie będę mógł tego zrobić, dopiero w rufie. W sumie najbezpieczniej będzie w rufie. Mimo że tam będą nas atakować i w ogóle, ale od czego mamy błoto, nie? No, tutaj mamy obrońców Haz i jeszcze nie? Chociaż już piszę, że jesteśmy w rufie. Dobra. Idziemy tutaj na miejsce koło tego szamana. Dobra, złotko. Chodź tutaj. Dobra, i mamy dla ciebie... Gdzie ty jesteś? Tu. Proszę bardzo. Cyk, mamy. Następny ząb. I gdzie ty latasz? I łza. I proszę bardzo. Myślę, że kolczugę. I tutaj trzymaj szachis. Proszę cię bardzo. Co? Ja mam iść? Dobra. No ja mam iść, no. No trudno. Dobra, ale zanim pójdę, to trochę tutaj porządku zrobię. To poprzerzucam. Tego już nie muszę. Tego też już nie muszę. Tego też nie muszę już nosić. 7 udźców, tak? To musi zostać. Dobra, idź, nie skacz.
I też możemy zrobić taką wycieczkę przez obóz nag, to złapać tych 10 bobrów. Dobra, tutaj tego rzecznego potwora możemy... Pantera jeszcze do nas tutaj dołączy. Dobra, szkielet ryby. O, złoto magiczna. Dobra. No to cyk. Złoto magiczne jak najbardziej możemy sobie. O, jeszcze ucieka. Jeszcze złotko z nami leci. Jajo świętego zwierzątka. Ciemność. Dobra, na razie niech będzie. Dobra. Uciekło. No trudno. A ty będziesz miał? Udźce? Jeden abyś miał, to będzie dobrze. Dobra, mamy 8. To jeszcze jakiś powinien być. O, nawet dwa są, dobra. To może się uda zrobić. O, i jeszcze jeden z tego. Będzie, czy nie? Jak myślicie? I ten nie miał, no trudno. Dobra. Tutaj konik i lecimy. Przez linię zapasową nag. O, tutaj już się nie uda. Dobra, to lecimy normalnie jak ludzie.
Dobra, tu opuść walkę. Dobra, odświeżamy sobie. Był zwiadowca. I to też był zwiadowca. Dobra, no to cyk. No sorry. Taki mamy klimat. Tam też są zwiadowca. Dobra, no to oni tam są mało ważni. A my mamy bobra przeżuwacza złapać. Zwiadowca. I tu też zwiadowca. A był przeżuwacz, o, to tutaj, ten. Jeszcze nie? Dobra. Tylko nie możemy ich atakować, nie? Oni muszą od nas się, że tak powiem, uzyskać, że tak powiem, z naszych tutaj z tej tarczy cierni. Nasza tarcza cierni musi ich sama zaatakować. Dobra, tutaj był przeżuwacz i zbić im życie. Aj, zbyt daleko. No bij, bij. No jeszcze dawaj. Dobra, mamy. Był przeżuwacz, dobra. No chodź tutaj, ej.
Dobra, już mamy czwartego. Tu był przeżuwacz, dobra. Chodź. Taka ten. Do terrarium taki kokos, nie? Dobra, już mamy 5. I tu kolejny. No pamiętam, jak tutaj ten. Było więcej ludzi i się, że tak powiem, kto pierwszy, ten lepszy, nie? To nieraz się i godzinę robiło te bobry. Dobra, 7 na 10 tam jest, bo przeżuwacz jeszcze, dobra. No, chodź. No i teraz powinien. Jeszcze nie? Dobra. No i teraz ty. No dawaj, dawaj. Dobra, i ostatni będzie. No dawaj, no chodź tutaj. Nie uciekaj.
Dobra, mamy to. I teraz lecimy do cudowne błoto przemiany. Dobra, lecimy z błotem. Musimy trochę wrócić, bo tędy nie przejdziemy. Ale tutaj tędy, tak jak wtedy szliśmy, możemy to zrobić ten sam patent. Czyli tędy, tu cyk, żeby nas ptaki nie zaatakowały. O, tutaj takie fajne, fajne zejście. Dobra, i walimy do Nandu. A ci niech nas atakują, jak są tacy odważni. I tutaj się zatrzymamy. No. Jaka cisza. O, jeszcze. No i cyk. I mamy wszystkich z głowy. Dobra, i tutaj Nand, masz tutaj błoto. Proszę cię bardzo. Dobra. To sobie za chwilę zrobimy. Na razie nie będę przyjmował misji. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na Was czeka. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!